A to jest walkies, czyli normalnie piesek powinien zostać tu w aucie poza miejscami, gdzie można z nim sobie wyjść. Jest taki psi ogródek. Meg tu na pewno nie zrobi siku, my stajemy zawsze przed, dlatego że no po prostu tutaj niezbyt przyjemnie pachnie i jest to sztuczna trawa. Więc tak samo jak na promie. Czasem można tu wziąć kawę, ale nie dziś. Tutaj zbieramy zapaszki. Super. My sobie tylko tutaj przejdziemy, żeby Wam pokazać. Natomiast tak jak mówię, Meg na pewno tutaj nie zrobi siku. Więc na to też trzeba wziąć to pod uwagę. Chodź. I tu mogą pieski sobie luzem chodzić też, jak kto chce.